A tu mamy przypadek pana Mejzy, z Republikanów kiedyś, z P S L u, proszę państwa, potem w PiSie, przedsiębiorca niby i tak dalej, i tak dalej. No, Wipler też z Republikanów, też z PiSu. Fajni ludzie, fajni ludzie. Takich chcemy, no to, no to potem się nie dziwmy, że nasze losy są takie, jakie są. Tu coraz więcej ludzi jest świadomych, o co, co oni wyprawiają, jak oni kłamią już jeszcze przed kampanią wyborczą, jak oni kłamią. I bardzo dziękuję za to nagranie, bardzo dziękuję. Jak pan Mejza nielegalnie zawiesza banery, znaczy nie on, ma, ma nadracha do tego, żeby to robić. Patrzcie, jak kłamią.
Miejscu, tak? To pan, to pan wiesza banery posła Mejzy?
Nie, nie wieszam banerów.
A tutaj co pan ma?
Banery mam.
Posła Mejzy?
Przekazuję.
Bo my też mamy te, które wisiały u ludzi na płotach, których nie powinny wisieć. I dlaczego państwo wieszacie tak?
Aha, te, które pan zdjął nie, niezgodnie z prawem.
Zgodnie z prawem.
Zgodnie z prawem, bo właściciele nieruchomości.
Zgodę właścicieli, ba,
Próbuje im Zenek wmówić, że zerwali banery niezgodnie z prawem. Proszę Państwa, no teoretycznie nie wolno plakatów i banerów zrywać, ale to dotyczy kampanii wyborczej i dotyczy banerów powieszonych zgodnie z prawem, bo jak jest baner niezgodnie z prawem, to właściciel posesji po prostu go rekwiruje i tyle, on jest na jego posesji, ale człowiek widzę, że szkolony albo niedorozwinięty i tego nie wie.
ba nawet na firmach mam napisane, mam zrobione, że właściciele sami ściągają. Zobaczy pan.
To ciekawe. No a ja mam na przykład relację właścicieli, że ściągnięto bez ich zgody.
Ja to mam nagrane.
Dobrze.
A podpisujecie umowy z właścicielami płotów?
Celami?
Bo
Dobrze, ale to...
Podpisujecie
O, i to jest bardzo dobre. Czy podpisujecie umowy z właścicielami? Czy na gębę?
umowy?
Ale teraz nawet rozmawiam nie wyrażam.
rozmawialiśmy, nie podpisujecie umów, wieszacie.
No ale no wiesza pan, pi, pisze pan kłamstwa. O, przyjechał pan Łajza.
Yy, Tu chyba przekręcono nazwisko. To jest, proszę Państwa, pewnie Mejza, yy, z tego co widzę, yy, jako polityk, yy, przedsiębiorca PiSu, Volvem X, X C sześćdziesiąt. To takie samo Volvo, jakie leasinguje, zdaje się, prezydent Siemianowic Śląskich. Z Polska jest jedna, to takie logo, które jest chyba pięścią. Tak, tak? To jest to wyciągnięta pięść, to dobrze kojarzę to P J J, panie Piech? To tak, takie wyleasingowane Volvo. Nie wiem, czy to nie ten sam kolor, tak, panie, panie Piechu? Wyleasingowane jeździ pan prezydent miasta jako, jako niby nie miejską limuzyną, ale no co, no miasto płaci leasing, tak? Dlaczego pan się nie odwołuje w tych w swoich programach, w których pan tłumaczy, że pan się odwoła i tak dalej, a jakoś temat Volvo X C sześćdziesiąt nie jest poruszany? To jest bardzo ciekawe. Co, Passat B osiem to za słaby, tak? Za słaby był?
Jeszcze popatrzmy, jak pan Mejza ucieka ludziom, którzy słusznie interweniują.
Zaraz zobaczymy, ucieknie czy przyjedzie.
Skąd on ma ten samochód? Bo w oświadczeniu majątkowym nie ma. Na K R.
No tak jak w Siemianowicach Śląskich nie widnieje w rejestrze majątku ratusza Volvo X C sześćdziesiąt, bo jest wyleasingowane. Świetna, świetna sztuczka.
No widzisz, trzeba było poczekać, czeka na łajzę.
A w luksusie się jeździ.
Trzeba było poczekać.
Bardzo dobra interwencja, gratuluję. Zapraszam Państwa do D I P u.